Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Borderlands The Pre-Sequel. Moi drodzy, zanim zaczniemy, zapraszam was serdecznie do wspierania mojej pasji poprzez SMS, PayPal, PaySafeCard oraz Blik. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Druga sprawa jest taka, że niestety, jak sami widzicie, mam jakieś inne bronie, całkowicie inne bronie. Dlatego, że musiałem coś oczywiście spierdolić. Po pierwsze, jak chciałem coś nagrać, to mi się nagrało w 60 klatkach i po prostu encoder OBS-owy się pierdolił. Więc no niestety bywa i tak, że się ścina nagranie i tak dalej, i tak dalej. No bo niestety mam słaby sprzęt do tego i trzeba to jakoś robić, nie? Żeby nagrywać w mniejszych klatkach niż w większych, prawda? To jest raz, a dwa, próbowałem odzyskać pliki, które zanim musiałem tam nagrać, ale niestety nie udało się, bo po prostu save'y się skasowały i tak to wyszło, że musiałem wszystko robić od nowa, prawda? Ale to mi na szczęście zajęło to krótko. Na szczęście mi to zajęło krótko i po prostu ogarniałem szybciej i lepiej, tak? No dobrze, słuchajcie. Lecimy dalej. Lecimy z główną misją. Mam nadzieję, że wszystkie misje wykonałem, które zostały zaliczone.
Suck on my best men, Vault Hunter. I promise you, that sounded better in your head.
Jeśli chodzi o misje poboczne, a nie o misje fabularne, bo wiadomo, jaką misję fabularną robiłem. Oczywiście statek muszę rozjebać. To jest taki, wiecie, karabin rakietkowy, prawda? Sami widzicie. Chyba zdechnę za chwilę, jeśli tak dalej pójdzie. O, ej, oj, oj, oj. A sprawdzę, czy wszystko fajnie się nagrywa. Tak, nagrywa się fajnie. Kurwa mać, dobra, nieważne. No to teraz ty, śmieciu. Teraz twoja kolej.
Dobra, rozjebani. Kurde, chyba znowu coś przerywa w dźwięku. Zaraz to sprawdzę. Dobra, nice. Okej, tutaj nic nie ma, tutaj mamy to coś. Dobra, zaraz to sprawdzę, ZW. Okej, wyłączyłem jakieś tam launchery, nie launchery, żeby mi tutaj nie przeciążałem mojego procesora. Więc tak, trzeba tutaj iść, nie? Trzeba tutaj iść, tutaj trzeba zapierdalać. Słuchajcie, miałem tutaj wbity poziom 15, no ale niestety wyszło tak, że musiałem wszystko robić od nowa i znowu muszę wbijać ten sam poziom co kiedyś. Mam nadzieję, że mi to szybko zajmie. No nie wiem, musiałbym to wszystko ogarnąć, niestety.
I've got enough for everyone!
Dobra, docieramy na miejsce. Prawie. Okej, więc tak, ta broń, którą trzymam w ręce, to jest taka, wiecie, broń rakietowa, czyli taki, wiecie, karabin rakietowy, co strzela rakietkami. Zadaje fajny damage, nie?
Natomiast ta druga broń to jest taki, wiecie, rewolwer, tylko że on zadaje ognistymi strzałami, prawda? Ognistymi pociskami.
Lovely bubbly. Now, you ain't afraid of heights, are you?
Nope.
Try looking up top for the valve.
Dobra. Mamy scavengera następnego do rozjebania. Wcześniej też musieliśmy go rozjebać.
My shield will not fail me.
No oczywiście zapomniałem o tym, że jak nie przeładujemy tej broni. Coś jeszcze? Tutaj, dobra. Pierdalaj.
Round two. You asked for it.
Dziękuję.
After that last lot of losers, you better send someone a bit harder.
Good point. Honey Bunches, send our meanest, grisliest men to grind the Vault Hunter to meaty dust.
Was already on it, my love.
Stop giving the enemy tactical advice.
Got a bit carried away.
Ładnie. Teraz tak, teraz trzeba pójść tutaj. Teraz trzeba się wdrapać na ten budynek, nie? Bo on jest tak jakby na wyższym piętrze, nie? Tylko muszę ich wszystkich rozpierdolić, bo oni mi tutaj przeszkadzają to mocno. No nie trafiłem oczywiście. Znowu coś mi nie weszło, ale to nic. Nice. Dobra, teraz tak. Ładujemy broń oczywiście. Bierzemy oczywiście skrzyneczki. A w skrzynkach oczywiście znajdziemy ammo. Znowu mamy w chuj mało życia. Tutaj coś mamy fajnego. Albo i nie. Nieważne. Jakoś się odnowiłem, nie? Ha. Jakoś się odnowiłem. Znowu to samo. No dawaj, kolego.
Dobra, nice. Daję życie. Lecisz dalej. Teraz szybko trzeba wejść tutaj. Oczywiście te gnojki będą mnie tutaj prześladować niczym ziobro stonogę. Dobra, weź inną broń może. Bo mam akurat mało amunicji do tej broni. Gdzie jesteście, gnojki jebane? Tutaj jesteście. Jebane bomby. Dobra, nieważne. Zrób tak. Nie pamiętam teraz, czy musiałbym tam znowu się tam wdrapywać, nie? Nie pamiętam już tego. Kurwa, wiedziałem. Zdycham? Tak, zdycham. No cóż. Aha, już nie trzeba, tak? Ci musiałbym znowu pójść w stronę mostu, nie?
I thought the last ones we killed were your best men.
Tak? Mam rację?
No, we've got more.
Oh, right.
Tak, dokładnie. Musiałbym znowu pójść w stronę tego mostu, który został rozjebany w poprzednim odcinku, nie? Przez tych jełopów. Dobra, lecimy dalej. Okej, jak dotrę na to miejsce, to robię ZW. Bo nie lubię tracić na to czas. Wy też zresztą, nie? No właśnie, to robię ZW. Dobra, słuchajcie, jestem już na miejscu. Już tutaj lecimy w stronę tego mostu. Zostam dotrzemy szybko. Znowu ci idioci będą mnie gonić. Na szczęście mam w chuj amunicji do karabinu. Oczywiście goście mnie spowalniają. Standardowo. Nice. Ktoś jeszcze?
Aha, ha, ha, wypierdalaj. Dobra. Coś ciekawego tutaj? O! To jest fajne. Wezmę to. Zaraz to sprawdzimy. Tu jest jakaś fajna broń. Okej, nieważne. Dobra, idziemy szybko tutaj na dół. Okej, powoli. Teraz.
Lake should be safe now. Let's get to the Drakensberg so you can find that AI you need.
You know you got no chance, Vault Hunter. I got an army and you got a precocious little asshole.
Aha, Badass Dragon.
Berg is mine, not yours. You can pour as many liquid farts into the ground as you want. It won't get you a single step closer to my domain.
Kurde, on ma tutaj resist, niedobrze. Trzeba wziąć coś innego całkiem. Weź to, co miałem. Od razu lepiej.
You cannot harm me.
Może go pokonam. Sprawdzimy. Dobra, nice. Okej.
Flail against my
Tylko nie wpadnij tam do lawy znowu. Kurwa mać. Muszę zawsze pamiętać o tych pierdolonych tarczach, bo jeśli nie wezmę tutaj tarczy, to szybko zdycham, nie? Dokładnie. Dobra, co my tutaj mamy? Kryształki fajne mamy. Coś jeszcze? Jakaś broń na poziomie 13. Słaba jakaś. O, teraz lepiej.
Okej, można szybko zapierdalać, nie? W końcu. Pity's Fall. Zobaczymy, czy tutaj będzie checkpoint, czy nie. Dobra, widzę, że jest zajebisty checkpoint. Bardzo mnie to cieszy. Słuchajcie, ja zresetuję grę i robię ZW. Okej? Dobra, słuchajcie, jestem już na miejscu.
This used to be Sarpedon's own ship, you know. Before she got promoted, I mean. They say it went down before the crackling happened. Imagine that. Crash! Bang! Oh, would have been something to see.
Więc tak, mamy tutaj misję Enter Rising Book z Get I Core.
I want an update on the Helios situation. Sir, I've got my best people working on a way to retake the station.
That's the Hyperion CEO. Is he as much of a bottle and glass arse as I hear?
Who the hell is that? That is the 10-year-old boy we hired to help us. He's fired, John.
Słuchajcie, powinno być lepiej, ale niestety chyba dalej nie jest lepiej. Kurde, gdyby tak zresetować program. Czekajcie. Niech zajebę tych debili. Tak to jest, jak się robi tutaj problemy, nie? Okej, mamy tutaj tlen. Nice. Weź ammo. O, kryształy, fajnie. Co ty chcesz zrobić? Powiedz mi, co ty chcesz zrobić, chłopie? Dobra, zabity. Okej, słuchajcie, robię ZW, resetuję OBS-a i słyszymy się za chwilę. Okej, mam nadzieję, że powinno już być lepiej. Mam nadzieję. Aha, alarm. Znowu trzeba rozbiedać te wieżyczki, nie? Mówię znowu, bo pamiętam to miejsce, nie?
Nice. O, widzę, że znowu jest chujowo chyba. Dobra, nie będę już tutaj przerywał nagrania. Powiem szczerze. To jest bez sensu. Ale w końcu wbiliśmy 15 poziom, co mnie bardzo cieszy. Damy sobie tutaj. Okej. Czekajcie, sprawdzę może monitor zasobów. Zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co tak mi tutaj przerywa? Wydajność. Może ten Direct jest jakiś dziwny, no nie wiem.
How dare you board my vessel after all my polite warnings? Prepare to die! Horribly!
Okej. Może teraz? O, procesor chyba graficzny coś jest na 100%. No niedobrze. Dlatego pewnie tak przerywa. Gdyby tak pogrzebać w ustawieniach OBS-a. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Dobra, słuchajcie, jebać to. Nie będę już tutaj grzebał. Lecimy dalej.
I put you on ice.
Kurwa mać.
Evil laugh! <laughs> I'm the captain of this vessel, and you, squalid looter, will soon face my wrath. Actually, as I've just blocked the path to my wrath, you'll face my men's wrath instead. My girlfriend and I will enjoy watching you from the safety of the captain's chamber, won't we, my luscious snuggle bunny?
Yep.
We've talked about this, my love. You ought to address me as baby or my dear, especially in front of the others.
Of course, my dear Bosie.
Mateys, attack!
Coś nie wyszło. Nieważne.
No, was już nie ma.
I love a good dismemberment.
Jedziemy. Jazda. Dawaj go.
Down but far from out.
Coś nie wyszło znowu.
There, sorry about all that. Look, I'm not really with Captain Arsecrack here. To prove it, I'll pop the door for you. If you want that force field down, you need to go to the engine room.
Pięknie.
All right, lady, but I'm watching you.
Listen, the bosun's pretty much holding me prisoner and making me do things for his entertainment, but you're here and you look like the rescuing type.
They're a flipping vault hunter, so they're more the ass-kicking type.
Kinda the same thing in my book.
Sorry, my mission is to retrieve a military AI.
Perfect. I know exactly where you can get an excellent military AI. Just come find me. First, I'll have to show you how to shut down the bosun's barrier.
Reckon she's onto something.
I'm not comfortable with this, but okay.
Great. I'll try to help along the way where possible, but I can't let the bosun know we're working together. So, sorry in advance for anything I have to do. I'll be in touch when you get to the engine room.
Okej. Lecimy tutaj szybko. Aha, bo te drzwi zostały zablokowane przez tego małego skurwiela, który nosi okulary. Czy tam co. To lecimy dalej. Pójdziemy sobie tutaj. Dobra. To jest ammo.
Warning, no atmosphere detected.
Czekajcie, czy ja mam włączone? A nie, nieważne.
Sorry about this, but I'm going to have to defend the engine room for the bosun, and these old dial sams are tough.
Bo wiecie, bo myślałem, że na nagraniu widać ilość klatek na sekundę, nie? Co mnie tak napierdala? Halo? Chciałem wiedzieć, aha, wieżyczka, no tak. Niech spierdala ta wieżyczka.
Kurwa mać.
I did tell you they were tough.
Ja pierdolę. Ale mnie wyjebali, nie? O jak mnie kurwa wyjebali. Dobra, nieważne. Straciłem 500 dolarów. To jest dla mnie nic. Chyba. Bo to strasznie mało kasy zbieram w tej grze. Nie wiedzieć czemu. Może tak powinno być. Teraz ta jebana wieżyczka. A to! Kurwa. Mam cię. To już wiem, kto jest winowajcą tego wszystkiego. Dobra. Lecimy dalej. Teraz jakby się tutaj dostać? Może tak mniej więcej? O właśnie. Teraz można pójść dalej.
Oh, get your peepers on that! Hello there, shiny converter. Fancy meeting you here.
Don't take that, kid. It's not yours.
What? Stop him, my fluffy koalanid! The tiny thieving rat! Crush him! Burn him!
Calm down, dear. I'm doing my best. Actually, I'm not. <laughs> This is fun.
Dobra. Zobaczmy na tą mapę. Tutaj mamy to miejsce, nie? Tutaj mamy engine room. Ktoś tu na pewno będzie mnie gonił, nie? Dokładnie. Są już tutaj wrogowie. Będzie jej znowu cała chmara. Znowu coś mi nie wyszło. Kurwa mać. Ostrożnie. Wieżyczka jebana. Już jej nie ma.
Dobra, słuchajcie, zanim wejdziemy do tego Engine Roomu, będę kończył tutaj, w tym miejscu. Pokonam tych wrogów. Tak więc dzięki za obejrzenie. Słyszymy się w kolejnym odcinku z gry Borderlands The Pre-Sequel już za tydzień. Na razie, cześć! Jeśli spodobał Ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara!